Szczęść Boże rodacy. Roman Giertych, a z nim Platforma Obywatelska od jakiegoś czasu twierdzą, że ostatnie wybory prezydenckie zostały rzekomo sfałszowane i domagają się ponownego przeliczenia głosów. Zamiast z godnością zaakceptować porażkę i wziąć się do pracy, wymyślają teorie spiskowe. Ich teoria spiskowa ma jeden tyci szczegół, nie mają absolutnie żadnych przesłanek ani dowodów na fałszerstwa i większe nieprawidłowości. Jedyny dowód to wpis losowego użytkownika internetu, który po pijaku wykonał obliczenia jak następnego dnia, podał zrobił to pod wpływem i nie należy na to zwracać uwagi, lecz dla niektórych to dowód na sfałszowanie wyborów. Samo niezadowolenie z wyniku wyborów to nie jest powód do oskarżeń o fałszerstwa. Bez konkretnych, twardych dowodów takie zarzuty są szkodliwe dla Polski, prowadzą do utraty zaufania w organy państwa, a nawet mogą prowadzić do anarchii. Co ciekawe, to właśnie Platforma Obywatelska i koalicja rządząca odpowiadała za tegoroczne wybory. A teraz sama podważa wiarygodność Państwowej Komisji Wyborczej oraz oskarża PiS o ingerencję w wyniki wyborów, mimo że PiS od dawna nie rządzi tylko dlatego, że wynik nie jest po ich myśli. To hipokryzja w najczystszej postaci. Podważanie wyniku demokratycznych wyborów bez twardych dowodów jest nieodpowiedzialna. To sabotaż demokracji. Demokracja nie jest wtedy, kiedy wygrywają nasi. Zdejmijcie foliowe czapeczki, przyjmijcie porażkę z godnością i zacznijcie wreszcie pracować w tym rządzie, bo to właśnie przez wasze tragiczne rządy Trzaskowski przegrał. Dajcie znać, co o tym sądzicie, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać polubienie, zostawić komentarz, udostępnić filmu, by front gaśnicowy mógł się rozwijać. Odzyskajmy niepodległość.